Widzimy dzisiaj apostołów, którzy wpatrują się w to, jak Chrystus wstępuje do nieba i jak to usłyszeliśmy przed chwilą, jak już rozstał się z nimi, apostołowie oddali pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem. Bynajmniej dlatego, że jest, wreszcie się skończyło to łażenie za nim. Jest, wreszcie będzie można wrócić do domu, tak jak uczeń czeka na ostatni dzwonek po lekcjach. Jest, wreszcie do domu. Wreszcie koniec tej katorgi w szkole. Nie dlatego apostołowie się ucieszyli, że wreszcie mogą wrócić do siebie, ale byli pełni radości z tego, widząc, że człowiek, że natura ludzka jest zabrana do nieba. To widząc to, że niebo staje się otwarte dla człowieka. Jednocześnie będąc, byli zapewnieni przez Chrystusa w czasie ostatniej wieczerzy, że nie zostawi ich sierotami, że Jego obecność, choć już nie taka fizyczna, taka jak mnie i ciebie, i taka namacalna, ale Jego obecność będzie rzeczywista, że On ich nie zostawi, ale będzie zawsze z nimi, choć już w inny sposób. Choć już w inny sposób. To jest źródło tej radości, którą widzimy w apostołach dzisiaj. Pan wśród radości wstępuje do nieba. I widząc to wydarzenie dzisiaj, świętując i wspominając, i razem z apostołami jakoś patrząc na Chrystusa wstępującego do nieba, jednocześnie Chrystus daje swoim uczniom dwa zadania. Pierwsze zadanie, jakie daje Jezus uczniom dzisiaj, to pozostać w mieście do czasu otrzymania obietnicy Ojca. Pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc wysoka, czy w pierwszym czytaniu, wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. To jest pierwsze zadanie, które Jezus daje swoim uczniom dzisiaj. Pozostać w mieście i oczekiwać obietnicy Ojca. I wiemy później z dalszego fragmentu Dziejów Apostolskich, myśmy sobie je otworzyli i przeczytali, że wrócili do miasta i tam zebrali się, przypuszczamy, w wieczerniku czy w sali na górze i razem trwali na modlitwie z Maryją. Są posłuszni temu zadaniu, to zadanie wypełniają.
Także w naszym życiu powinniśmy to zadanie w jakiś sposób wypełniać. Powinniśmy mieć takie przestrzenie w swoim życiu też, czy też taki czas, w którym skupiam się na modlitwie o przyjęcie obietnicy Ojca. O przyjęcie obietnicy Ojca. Wiemy, że już Ducha Świętego otrzymaliśmy na chrzcie i bierzmowaniu i już nie mamy takiego oczekiwania jak apostołowie, którzy dopiero go otrzymają. Ale w naszym oczekiwaniu, w naszym przypadku polega to modlitewne oczekiwanie na tym, aby sobie uświadomić obecność Ducha Świętego, który w nas jest. Aby sobie o nim przypomnieć i aby poprzez modlitwę, poprzez swój wysiłek modlitwy otworzyć swoje serce, by ten Duch Święty nie musiał tam pukać i pukać w tę skałę i no mógł swobodnie wchodzić i wychodzić, napełniać łaską i działać przez nas. Po to jest nam ta modlitwa, oczekiwanie obietnicy Ojca. I Kościół od piątku trwa w nowennie przed zesłaniem Ducha Świętego, kiedy przygotowuje swoje serce na to, by umiał otworzyć się na łaskę Ducha Świętego, którą już mamy w sobie. Już mamy w sobie, choć nie zawsze z niej korzystamy, czy nie zawsze jesteśmy jej świadomi, czy nie zawsze umiemy w ogóle z Duchem Świętym się skontaktować, który w nas jest, który w nas jest. Oczekiwać obietnicy Ojca. To jest pierwsze zadanie. Drugie zadanie, które Jezus daje uczniom, to mówi im o świadectwie. Gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. Czy w Ewangelii mówi o tym, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał, zmartwychwstanie, w Jego imię będzie głoszone nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Wy jesteście świadkami tego. Drugie zadanie to bycie świadkiem. Świadectwo. Ale świadectwo nie o byle czym. Świadectwo o Chrystusie. Świadectwo o tym, że On cierpiał, umarł i zmartwychwstał i w Nim mamy zbawienie. Wy jesteście świadkami tego. Tego. Nie świadkami, nie wiem, nawet systemu moralnego, nie świadkami wartości chrześcijańskich, nie świadkami życia, nie świadkami, nie będę tu już wymieniał, można by tu litanię zużyć, nie tego wszystkiego.
To jest wtórne wobec tego. Wy jesteście świadkami tego. Mesjasz cierpiał, umarł, zmartwychwstał i w nim jest twoje zbawienie. Wy jesteście świadkami tego. Cała reszta przychodzi potem. Podobnie jak w innym miejscu Ewangelii Jezus powie o przykazaniu miłości Boga i bliźniego, gdy, gdy go pytali. Mówi, na tym, na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Na tym się trzyma, bez tego wszystko spadnie na dół, się potłucze. Wy jesteście świadkami tego. Dokładnie o to samo chodzi. Przyjąć dar Bożego zbawienia, Bożego przebaczenia i, przy, i podjąć nawrócenie. Odwrócić się od grzechu, żyć dla Boga. Wy jesteście świadkami tego. To jest możliwe dzięki Chrystusowi, który otworzył człowiekowi bramy nieba przez swoje wniebowstąpienie. Wy jesteście świadkami tego. Niczego innego. Cała reszta, cała reszta przykazań, przepisów i Bóg wie, czego jeszcze przychodzi potem. Przychodzi w konsekwencji nawrócenia, w konsekwencji życia miłością. I ostatnie, na co można zwrócić uwagę. Jezus mówi tam do zebranych, odpowiadając im na pytanie. Pytają go: Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Jeszcze czekają na to, czy tam Żydzi będą panować nad światem, czy to Królestwo Izraela będzie wyzwolone z okowów niewoli rzymskiej. Czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Widzimy w tym pytaniu jeszcze takie ziemskie myślenie, takie doczesne, które też było to, co świętujemy w niedzielę palmową, wjazd Chrystusa do Jerozolimy. Chcieli go powołać królem, Hosanna synowi Dawida. Ale jaka jest odpowiedź Jezusa? Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą. Gdy zstąpi Duch Święty, otrzymacie Jego moc, będziecie świadkami. Nie wasza to rzecz to znać. Bądź świadkiem. W podobnym tonie Jezus się wypowiada do apostoła Piotra pod koniec Ewangelii Jana. Gdy tam już po tej rozmowie, czy mnie kochasz, trzy razy Jezus, Jan, tfu, Piotr się obraca, widzi Jana, się pyta: Panie, Panie Jezu, a co z tym będzie? Jak mu odpowiada Jezus? A co cię to obchodzi? Jeśli chce, byś ty pozostał, jeśli chce, by pozostał, co tobie do tego? Ty pójdź za mną.
W podobnym tonie w tych dwóch miejscach Jezus się zwraca do uczniów. Nie wasza to rzecz, czy co cię to obchodzi? Nie twoja broszka. Nie potrzeba ci to wiedzieć. Nie potrzeba ci to wiedzieć. Kiedy będzie to, kiedy będzie tamto, dlaczego tak, dlaczego inaczej, dlaczego wojny, dlaczego głód, dlaczego cierpienie. Można szukać. Można szukać odpowiedzi. Można ją drążyć, że konsekwencje grzechu, konsekwencje tego, że ja i ty i wszyscy inni poszczególni ludzie nie zawsze wybierają Boga, ale to co złe i to się nawarstwia. Można szukać, ale może czasem warto usłyszeć, nie twoja to rzecz, ty bądź świadkiem, ty bądź świadkiem. Przyjmij moje zbawienie i bądź świadkiem tego zbawienia. Bo jeśli będziesz świadkiem, jeśli dzięki Tobie inni przyjmą dar mojej miłości, dar mojego zbawienia, odwrócą się od grzechu i będą żyć w miłości, to ten świat będzie bardziej Boży i znośny. Dlatego Jezus zwraca im uwagę na to fundamentalne zadanie. Zostaw resztę, a bądź świadkiem, bo to sprawa najwyższej wagi. Niebo dzisiaj wam otwieram i zabieram tam ze sobą ludzką naturę. Niebo otwarte dla człowieka, ale żebyście i wy tam doszli i cały świat. Musisz bądź być świadkiem. Bo inaczej można by powiedzieć, na próżno idę do nieba. Na próżno otwieram dla człowieka niebo. Jeśli ja i ty nie będziemy świadkami o miłości, o zbawieniu, to tam nikt nie pójdzie. To tam nikt nie pójdzie, bo nawet nie będą wiedzieć, że to niebo jest otwarte. Nie będą wiedzieć, że Chrystus odkupił ich grzechy i będą wiedzieć, że Bóg ich kochał nieskończoną miłością. Dwa zadania. Otwierać się na, przez, na obecność Ducha Świętego, na Jego moc, żyć w tej mocy, postępować w tej mocy, korzystając z niej, być świadkiem tego, że Jezus cierpiał, umarł i zmartwychwstał dla nas i w Nim jest nasze zbawienie. Amen.